To, to Bengazi.
Czysty destroy.
To Bengazi, góral na bit włazi tu znów. Możesz się obrazić, zabieraj pazi w pizdu. Nie będzie nikomu smutno, skurwieli razi światło, to trudno. Jak Kazik gram na żywo, ale w studio muzykę brudną. D G E, prawdy deala, co wychowuje młodzież trudno. Każda chwila się nie przymilam, setki oczu patrzą na mnie przez firanki. Ja zapierdalam slam dunki w chwilach, a wokół ranki ponury. Kiedyś klamki i fury, a dzisiaj banki zdzierają skóry. Szranki i konkury, wznosimy szklanki do góry. Ich nie obronią tanki z tektury. Pierdolić wyścig po funky i bzdury. Schowaj gun do kabury, niech się gonią po kanałach szczury. Który skurwie tak jak ja w sercu trafia. To D G E, Bengazi Mafia. Bengazi Mafia. Bang, bang, Bengazi, jedziemy na grubo z tym. Bang, bang, kto robi bang, będzie długo żył. Bang, bang, to nie jest wcale taki głupi hymn. Bang, szpady boogie bang, po raz drugi bang, bang. Bengazi, jedziemy na grubo z tym. Bang, bang, kto robi bang, będzie długo żył. Bang, bang, to nie jest wcale taki głupi hymn. Bang, to szpady boogie bang, bang.
To Bengazi, będzie czopka jak mawia Fazi. To wprawi was w ekstazę jak po ekstazji. To z nas wyłazi, czasem wbrew naszej woli. To boli tych wszystkich, którzy wolą monolit. Wiecznie na topie, chłopie. Nasze życie kolorowe jak w kalejdoskopie. Chłopie, ten rym w łeb kopie, jak najcięższe dragi. Ja i chłopaki kontynuujemy dzieje sagi. Trochę bragi i powagi, tym cię karmimy. Przecieramy szlaki, choć zacierają je skurwysyny. Dymią kominy, lecą godziny, nie bez przyczyny. Mówię, żyj życiem, bo to już jest last minute.